No dzień dobry wszystkim. A kolejna niedziela i kolejny odcinek, tym razem 14. odcinek i w roli głównej moim gościem jest Jacek Machala, który zdecydował się poddać swoją stronę pod ocenę Harsh Web Review. Więc zaczynamy od zerknięcia na stronę. I po raz kolejny, tak jak u poprzedniego gościa Kasi, nic nie robię, uruchomiłem tylko stronę, patrzę, co się dzieje, to się samo nie przewija i pierwsze co to idziemy do zerknięcia who is, czyli kto to jest. O Boże, jesteśmy na home, nie? No, już minut na dzień dobry jest, nie? A nienawidzę tego hostingu, a milion, milion powodów. No ale dobra, jesteś tam, bo jesteś. Testy powinno być spoko, bo to całkiem, całkiem tam nieźle działa. A natomiast całe te konsorcjum Home i skupowanie innych hostingów, żeby tylko podnosić ceny, to jest masakra jakaś, nie? To co ostatnio robią. Ale dobra, popatrzmy sobie, co tam idzie. Dobra, tu już mamy 2, 3, 4, 4 sekundy, 5 megabajtów do pobrania. Bardzo mało requestów, to mnie bardzo, bardzo cieszy. Natomiast no 4 sekundy, 5 mega, no bez kitów, no. Okej. No a tu mamy, tu na czas nie patrzę, ponieważ GTmetrix jakoś dziwnie to mierzy. A mniej requestów, no ale widać, że mamy problem z optymalizacją zdjęć. Mamy problem z cache'em. Ok. No i z samymi zdjęciami i ich rozmiarówką, które są na stronie. Mimo że widać, że są zoptymalizowane. Kurwa, co to za zdjęcie? A 1080 na 720 to widać, że jest przez template już robione, to nadal coś tu jest nie tak. A no dobra, sprawdźmy może, co jest nie tak. <coughs> Coś mi dzisiaj głos siada. Okej. Tu proszę bardzo, dlaczego twój hosting jest chujowy? 3 sekundy to był sam dostęp, sam czas czekania na to, żeby Home zareagował i powiedział światu, gdzie jest twoja strona, nie? To jest Home. Okej. Wchodzimy na stronę, mamy fajne, proste logo, czcioneczka, a tu już mamy inną czcioneczkę, ale menu jest to. Przewijamy sobie w dół. Sekundę. Ups. Chciałem wyłączyć te bookmarki, żeby więcej ekranu było. Dobra. Przewijamy i mamy coś takiego. Już domyślam się, że to jest Flofilms. A wygląda jak Flofilms. Dobra fotografia to nie tylko kolory, kompozycja, czy też harmonia, ale przede wszystkim przedstawienie pewnej prawdy.
Okej, cokolwiek. No tam twoja filozofia, jak najbardziej nie krytykuję takich rzeczy. Później mamy wybrane fotografie. Można kliknąć sobie, można zobaczyć sobie w dużej wersji. Ale to? Kurwa. No jakąś tam historię opowiada, ale potrzebowałbym jakiś opis do tego, nie? Okej. Później mamy portfolio, blog, kontakt. Możemy od razu zadzwonić do ziomeczka, czyli jak klikam, zakładam, że jak klikam na telefon, to dzwonię. Nie dzwonię. Idę dalej. Tu też jest telefon. Dobra, ten telefon mógłby być klikalny, nie? Wiesz, jak to działa, nie? A copyright i później mamy Images by Jacek Machała. A to jest Machała, a w logo masz Machala. Więc nie lubię miksów polsko-angielskich. To jest... O kurwa, patrz tą ikonkę, nie? Właśnie ją znalazłem. Facebook. Ogromna. Dobra. Korzystając z menu, na początku każesz mi, że jestem na start, później każesz mi iść od razu do portfolio. Ma to sens, podoba mi się to. I później wchodzimy do portfolio i mamy fotografię ślubną, tak jakby była z dupy, bo generalnie wszystko jest inne duże, czyli portrety dzieci są duże, a fotografia ślubna tak kurwa jebnęło się w innych proporcjach zdjęcie. Okej, zacznijmy od portretów. Okej, są portrety. To przewijanie jest słabo, mało intuicyjne. Od razu ci powiem. Poza tym jest na zdjęciu, więc jeżeli klikam gdzieś sobie, a może dalej, to odpalę zdjęcie. A nie, kurwa, nawet zdjęcie nie odpalę. Dobra. Można przewijać tak, można przewijać klawiaturą. Super. A bieda, po prostu bieda, nie? Najgorsze jest to, że zobacz, ja jestem na samej górze, popatrz na ten wskaźnik, a jest ucięte twoje menu i wszystko inne. Więc tu już trochę jest faux pas. Idziemy do Next Gallery. Next Gallery, kurwa, następne portfolio twoje, nie? Dobra, później mamy te dzieci. Ja już w ogóle menu nie mam. Okej. Żeby była jasność. Jestem na samej górze strony i już nic nie mam, nie? Dobra, Next Gallery. Czyli twoja ta, zakładam, podstawowa galeria. Ślubna, dobra. Kurwa, rawa wrzuciłeś tu? Rameczki?
No bez kitów, no. I to są twoje najlepsze zdjęcia? Nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę. No dobra. Okej. Czyli z racji, że u góry już jestem pozbawiony czegokolwiek, muszę iść na dół, nie? Czyli wracam ponownie do start. Kurwa, długo ta strona się ładuje trochę, nie? Okej, idę na bloga. A, bo to jest taka druga rzecz, którą chcesz, żeby klienci widzieli, tak? Okej. Po prostu, kurwa, ciężko mi uwierzyć, że na przykład ten hotel Ostaniec, że to jest najlepsze zdjęcie z tego wesela, nie? Poza tym masz logo na tych zdjęciach otwierających, co uważam za wtopę jakąś, nie? Dobra, tutaj wesele w Żywcu. Zobacz, kurwa, te zdjęcie w ogóle nie zachęca do tego, żeby wejść na wesele w Żywcu. Tam można taką petardę w Żywcu zrobić, że wow, nie? A kurwa, dajesz rękę z pianinem, nie? Czy tam fortepianem, kurwa, nie znam się. No dobra, układ jakiś tutaj z dupy jest. Nie poszło coś. Co nie? Te przerwy, prawo, lewo, góra, dół, brak zdjęcia. To jest coś nie tak. O kurwa, tu jakieś odstające. No nie, no poukładaj to ładnie, to nie zachęca, to nie tworzy nic fajnego, nie? Poza tym widać, że robisz te zdjęcia łączone. Tło strony masz w pewnym kolorze, a łączenia robisz białe. I łączenia robisz z czarnymi ramkami. To po prostu jest obrzydliwe, nie? Jak mam się czepiać? O, a tu też się coś rozjebało. Dobra, dobra. A chujowa galeria, bo widać w ogóle pierdyliard zdjęć niepotrzebnych i nie wiadomo, o co tu chodzi. Kurwa, pierwszy plan, a zajebało im. Kurwa. No nie widać. W ogóle zdjęcie nie jest ostre. Co, telefonem to robiłeś ten ślub? Kolejny kurna Jędrysik. Dobra. Sorry Adam, sorry, tak mi się wymsknęło. <laughs> Wesele Agnieszki, dobra, tu coś. No nie, ciężko mi, w sensie tak, nie chcę oceniać zdjęć, ale aż mi się czasami ciśnie po prostu, żeby coś powiedzieć, nie? Kurwa, grubo. No grubo, powiem ci grubo. Dobra. A i później mamy tak. Share this moment, czyli udostępnij tą chwilę, tak? No i mamy Facebooki, Pinteresty i inne gówna. Później mamy prev item, next item. To nic kurwa ludziom nie mówi, nie? Przychodzi do ciebie ktoś z Żywca i to nic mu nie mówi, nie? Później mamy podobne posty. One nie są podobne, nie? Bo to są ostatnie twoje posty. Więc to nie działa tak, jak powinno działać. Ale klikam powrót i idę do linka, który się nazywa Historie ślubne.
I jestem na historiach ślubnych. Czyli ponownie wróciłem na bloga. Mało tego, ale dobra. To nie jest historia ślubna, skoro to jest sesja w Tatrach, nie? Okej, a myślę, że powinieneś wrócić do takiej zasady, pokazuję to, co chcę strzelać, nie? Jeżeli ty chcesz strzelać jakieś takie dzieciaki, to sobie pokazuj takie rzeczy. Jeżeli chcesz strzelać jakieś fajne śluby, to zastanów się nad tym, żeby pokazywać fajne rzeczy, nie? Idziemy do o mnie. To na sam koniec zostawiłeś taki smaczek. Dobra, jest ziomeczek z dwójką dzieci, a krótko o sobie. Właściwie to nie piszesz nawet o sobie. Ty się sprzedajesz tu, zobacz. Fotografia dla mnie spotkanie z drugim człowiekiem, przepustka do innych światów, możliwość opowiadania. Bardzo chciałbym być częścią twojej historii, poznać twój świat. Pozwól mi opowiedzieć coś o sobie. Pracuję głównie na terenie Śląska, Małopolski, ale dla dobrych kadrów wybiorę się na drugi koniec świata. Jacek. No nie. No to jest zło. To jest zło. Poza tym tu nigdzie nie mogę dalej się przewinąć, nie? Nic. Chciałbym coś przeczytać o twoim stylu, aczkolwiek po tym, jak kazałeś mi zobaczyć portfolio i bloga, to ja już wiem, że muszę opuścić tą stronę, nie? Kontakt. Pomysł. Super. Kontaktujemy się. O co chcesz zapytać? Mam inne pytanie. O! Zniknęło coś. Poczekaj. Sesje indywidualne. Też zniknęło. Fotografia rodzinna. Też zniknęła fotografia ślubna. Czy chcesz sesję na życzenie? Nie wiem. Imię, nazwisko. Typowy Janusz. Aha. E-mail. Kurwa, mam ci podać mojego e-maila? No dobra, niech będzie ten. Okej, numer telefonu. No chuja, nie podam ci. O Boże, co to było? No nie, no. Daj mi, pozwól mi wpisać normalnie tą datę, a nie każ mi wybierać jakiegoś gówna, dobra? Wiadomość. Typowy Janusz ocenił twoją stronę. Wyślij. Pewnie komunikat po angielsku. Dziękuję za wysłanie wiadomości. Chuj, zero. Dziękuję za wiadomość po polsku. Kurwa, masz plusa. Normalnie zaimponowałeś mi teraz. Okej. A wracam na stronę główną. Czy przypadkiem coś ominąłem? Czy są może jakieś strony, gdzie powinienem sobie coś zobaczyć?
Tu byłem. Dokąd idę? Idę do ciebie. Już pomijam tego linka, którego tam masz, fotografia śląska, nie? Pomijam już te rzeczy, bo ty potrzebujesz popracować na tak zwanych podstawach strony, więc nie będę ci zawracał nawet głowy tym, co powinieneś dalej robić, nie? A od tego masz grupę Typowy Janusz i jesteś w stanie sobie tam wyciągnąć te informacje. Zerkniemy jeszcze w Google, co się dzieje. O. Google.pl. Piszemy site, dwukropek, wklejamy twoją domenę. To są wszystkie te twoje posty. A te adresiki to jest tak zwane twoje bugi, bo wychodzimy sobie do historii. <laughs> Z dupy. Co nie? No, takie rzeczy Google u ciebie widzi, nie? Patrz, masz tego dużo, można sobie to otwierać. Co nie? To tego trzeba się pozbyć. Wszystko pousuwać. Tak zwane przekierowanie 410. Tu mamy jeszcze jakieś ciekawe rzeczy. Doris. Tu mamy ciekawe rzeczy. Tu mamy bardzo dużo ciekawych rzeczy. Są jakieś slideshowy. Są jakieś attachmenty. Nie było nic o twojej ofercie, poza tym, co miałeś na stronie o mnie, co było smutne po prostu, że nie jesteś w stanie nic o sobie powiedzieć, tylko od razu co ty możesz dla kogoś zrobić, nie? Jeżeli już decydujesz się na stronę o mnie, to kurde, to jest twoja strona, zadbaj o tą komunikację. Dobra, tu masz wszystkie załączniki wyprute do internetu, więc a to podejrzewam, że to jest tak zwany ten bug Yoasta, a bo to tak nie powinno mieć takiego miejsca. Ewentualnie po prostu celowo to zlinkowałeś, nie wiedząc, co robisz. A czcioneczka ma problemy z językiem polskim, jak widzisz, to tak od razu mówię. No i druga taka jeszcze jedna rzecz. Nie rób w nazwach zdjęć polskich znaków. Ok? Teraz idziemy na Facebook Debugger. Zobaczymy, jak twoja strona się udostępnia. Znaczy, powiem ci tak, nawet jak się udostępnia pięknie, to ja bym jej po prostu, kurwa, nie udostępniał. Wiesz, jak jest, nie? Dobra. A strona główna udostępnia się w ten sposób, że jest pionowe zdjęcie, super, jest krótki opis, a bardzo fajne. A czyli to jest wszystko ok. Teraz zobaczymy sobie może jakiegoś posta. Tu rozumiem, aha, tu jak klikam, to nic się nie dzieje, dobra. Kurwa, smutek. Dobra, weźmiemy sobie na przykład te zdjęcie. Ślub w Bielsku Białej. Ania Maciej. Link naprawdę dużo mówi. Ania Maciej, debug. Aha, nigdy to nie było udostępnione. No i bardzo dobrze, no.
Autentycznie też bym tego nie udostępniał. O dobra. Sorry Jacek, no musisz brać takie rzeczy na klatę. Po czym tak, wchodzę sobie na tą Ania Jacek, Ania Maciej, sorry, ślub w Bielsko-Białej, a tu wychodzę do jakiejś głównej strony. Zobacz to, fotografia ślubna, portretowa rodzina, czyli generalnie twoje udostępnianie nie do końca działa, ewentualnie masz źle skonfigurowanego Yoasta, ponieważ używasz takich defaultowych rzeczy. Smutek. Kurde, Jacku. A no nic, no. Kartka papieru, przemyśl sobie, jak chcesz, żeby twoja strona wyglądała, a no i robisz stronę, nie? Robisz stronę od zera. Bo to, co masz teraz, to kurwa, to nie ma co ratować już. Nie ma co ratować, nawet tekstów nie masz na tych blogach, nie? A pokażę wam jeszcze fajną rzecz, jeżeli chodzi o Flow Films. A co tam? Ten tekst, co nie? Patrzcie to. Jak miałem na pełnym ekranie, to jest zajebiście, nie? Przynajmniej coś widać, kurwa, nie? A patrzcie, co się dzieje, nie? To jest 4K, czyli jeżeli tak zrobię, to jest tak 1080, nie? To już mało co widać. A patrz, kurwa, jeszcze teraz, jak ona jest super responsywna. Kurwa, gdzie jest wersja mobile? Gdzie jest wersja mobile? Jest. Ale tu? No nic, pozostawiam was z tymi glutami, a najlepszego do następnego odcinka, czyli już niedługo, to znaczy niedługo. Postaram się coś zrobić w środę, bo w poniedziałek muszę się przygotować do workshopu, a we wtorek workshop, więc w środę. Najlepszego, Januszki.